Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Jeżeli mnie nie znacie, to ja mam na imię Zuzia, a Wy zameldowaliście się na kanał Zu. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to koniecznie naciśnijcie ten czerwony przycisk poniżej, żeby być już na bieżąco z każdym kolejnym moim filmem. Wpadnijcie też na mojego Instagramka, żeby tam być ze mną w kontakcie na co dzień. Dzisiaj mam dla Was taki filmik, co jem w ciągu dnia, ale w sumie to nie, bo pokazuję Wam tylko śniadanie, obiad i kolację. E, wiadomo, w międzyczasie, między tymi posiłkami jeszcze coś tam podjadałam, ale to nie były żadne konkretne takie rzeczy, żadne ciekawe rzeczy, żeby Wam pokazać, więc uznałam, że pokażę Wam właśnie tylko te trzy przepisy. Także jeżeli jesteście ciekawi, to oczywiście zapraszam Was do dalszego oglądania. Do wykonania pancake'ów będziecie potrzebowali mleko sojowe bądź zwykłe mleko, jeżeli nie zależy Wam na tym, żeby to było wegańskie, olej, mąkę pszenną, proszek do pieczenia, sól, aquafabę. I co to jest aquafaba? Aquafaba to jest ta woda, która zostaje Wam w puszce po ciecierzycy oraz cukier puder. Na początku w misce mieszamy wszystkie suche składniki. Szklankę mąki, łyżeczkę proszku do pieczenia i szczyptę soli. Do innej miski wlewam dwie łyżki aquafaby i ubijam aquafabę około pięć siedem minut, aż będzie gęsta. I kiedy aquafaba jest już właśnie taka sztywna, gęsta, to dodajemy e, łyżkę cukru pudru i ubijamy kolejną minutkę jakoś. Następnie bierzemy naszą miskę z suchymi składnikami i dodajemy do niej około sto osiemdziesiąt mililitrów mleka i dwie łyżki oleju. Suche składniki z mokrymi mieszamy bardzo delikatnie, tak tylko żeby połączyły się składniki, ale żeby były dalej jeszcze jakieś grudki, więc właśnie nie mieszamy tak bardzo dokładnie. Następnie dodaję około połowę aquafaby i znowu delikatnie mieszam. No i dodaję kolejną połowę aquafaby i znowu delikatnie mieszam. Na patelni rozgrzewam olej kokosowy. No i smażę pancake'i. Smażę je tak dwie trzy minuty i czekam po prostu, aż druga strona będzie złocista.
I ja takie pancake'i najbardziej lubię podawać z masłem orzechowym i z jakimiś owocami. Akurat teraz miałam tylko banany i brzoskwinie i jeszcze nigdy tego nie jadłam z brzoskwinią, więc nie wiedziałam nawet, czy ona będzie grała jakoś z masłem orzechowym, ale uznałam, że skoro mam, to pokroję i najwyżej, nie wiem, nie będzie mi smakowało to z tą. Także pod tą masą owoców ledwo widać pancake'i, ale były naprawdę dobre i bardzo, bardzo Wam polecam, bo są pyszne i możecie zrobić coś dla środowiska, jedząc wegańską wersję. Do zrobienia mojego ulubionego obiadu, e, czyli takiej tortilli, będziecie potrzebowali trzy papryki, ale zaznaczę tylko, że ja gotowałam dla całej rodziny, więc to, co Wam tutaj pokazuję, starcza dla ok- na około osiem tortilli. Cebula, dwie puszki czerwonej fasoli, jedna puszka pomidorów krojonych, trzy awokada, sok z cytryny i te takie placki tortilli. Jeżeli chodzi o przyprawy, to kmin, papryka wędzona oraz sól i pieprz. Na początku obieram i kroję cebulę. Następnie kroję papryki. Na patelnię wlewam trochę oleju i smażę paprykę i cebulę. Po kilku minutach wlewam pomidory krojone i smażę pięć minut. Dodaję łyżeczkę kminu i papryki oraz szczyptę pieprzu i soli. Dodaję opłukaną fasolę i wszystko smażę kolejne minutki. Następnie zabieram się do zrobienia najprostszego guacamole, czyli do awokado dodaję sok z cytryny i wszystko rozgniatam widelcem. Na podsmażoną wcześniej tortillę wkładam trochę tej fasoli, tego farszu z fasolą i trochę guacamole. Wszystko zawijam i voilà, mamy przepyszną tortillę. Bardzo, bardzo Wam polecam spróbować tego przepisu. Ja go naprawdę uwielbiam i bardzo, bardzo często go robię.
Kolejny posiłek to kolacja, na którą jem e, kanapki z pastą z fasoli i właśnie do tego będzie nam potrzebna jedna puszka białej fasoli, jedno jabłko i jedną połówkę cebuli. Kroję cebulę na drobną kostkę, a jabłko trę na tarce. Na patelni podsmażam cebulę, a po kilku minutach dodaję do niej starte jabłko, łyżeczkę majeranku, sól i pieprz. Wszystko razem smażę parę minut. Opłukaną fasolę daję do pojemnika i blenduję ją na gładką masę. Jabłko i cebulę dodaję do fasoli i wszystko razem mieszam. I tak się prezentuje pasta na kanapce. Ja do tego jeszcze dodałam ogórek i była naprawdę bardzo dobra, więc polecam Wam spróbować.
No i to były już wszystkie przepisy. Jeżeli Wam się filmik spodobał, to nie zapomnijcie o łapeczce w górze, subskrypcji mojego kanału. Napiszcie mi w komentarzu poniżej, czy będziecie odtwarzać któryś z tych przepisów, które Wam dzisiaj pokazałam. I do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!